Tutaj mam całą instrukcję. Mam jechać 90 na godzinę przy obrotach 150 i przez 5-6 sekund tak jechać, potem gwałtownie przyspieszyć i potem gwałtownie puścić gaz i podobno to się wszystko tutaj jakoś zresetuje. Słuchajcie, palimy się, wszystko zgasło. Czekaj. No szybko. Słuchajcie, muszę ściągnąć klemę, żeby się zaraz auto nie spaliło. Witajcie w nowym filmie. Jak pamiętacie z ostatniego vloga, wszystko dobrze się skończyło, nasz samochód został naprawiony. Zrobiłem ponad 200 km i żadne błędy nie wyskakują, także możemy jechać dalej w naszą podróż. Za chwilę podłączę przyczepę i ruszymy, tylko jest problem z samochodem, bo jeszcze się wypożyczalnia nie odezwała, a musimy go oddać dzisiaj do 14. Więc gdzieś tam może na parkingu albo na stacji benzynowej przekażemy ten samochód i będziemy mogli ruszyć w drogę. Kasia jeszcze myje gumiaki, a ja podłączam przyczepę i wyjeżdżamy z kempingu. Jeszcze raz chciałem ogromnie podziękować właścicielom kempingu Motocyklowa Przystań za ugoszczenie nas. To był naprawdę bardzo miły czas i jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mogliśmy tutaj być i że pan Włodek nas scholował z autostrady. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. Nawet pomacham wam, <laughs> trzymajcie się, a my jedziemy w dalszą drogę. Także co, do zobaczenia na trasie. Okej, jedziemy. Za nami jedzie Kasia. Widzę ją tutaj w kamerce, także zatrzymamy się na stacji benzynowej Orlen. Dojechaliśmy na Orlen w Bolesławcu, no i teraz musimy się spotkać z panem i oddać mu ten czerwony samochód i wtedy będziemy mogli ruszyć dalej. A najgorsze jest to, że jeszcze nikt nie dzwonił. Ja dzwoniłem do pana, do szefa, miał załatwić jakiegoś kierowcę i nikt się z nami nie kontaktuje, więc nie wiem, kiedy pojedziemy. Dzwoniłem do wypożyczalni, no i okazuje się, że dzisiaj nie możemy oddać tego samochodu, ponieważ tam jakiś samochód im się zastępczy popsuł i nie mogą po niego przyjechać, ale poprosiłem, czy mogę zostawić kluczyki na Orlenie w kasie i ten samochód tutaj zostanie. Także już przejechałem, on tam stał, przejechałem na parking za te ciężarówki, tam będzie czekał. No i jutro sobie ktoś odbierze ten samochód, a ja idę teraz zapytać jeszcze, czy w kasie wezmą te kluczyki. A jak nie, to w motelu, no i tam gdzieś muszę to zostawić. Tutaj go zostawiłem pod lampą, obok są jakieś ciężarówki, autobusy, więc mam nadzieję, że tu jest bezpiecznie. A tu jest Orlen i właśnie idę zapytać. Dobra, słuchajcie, udało się, łapka w górę dla Orlenu. I pani bardzo miła, pozwoliła mi zostawić. Kazała powiedzieć, komu te kluczyki ma przekazać. Ja powiedziałem, że tam w firmie VivaCar, czy tam VivaCars. No i zapisała karteczkę i powiedziała, że jutro przekaże. Także bardzo się cieszymy, możemy jechać. W końcu jedziemy w naszą podróż. Słuchajcie, ale mamy akcję, bo kupiliśmy jogurty truskawkowe. Jest napisane truskawka, a w środku jest zwykła śmietana. Musieli się na linii produkcyjnej jogurt.
Nie, nie, jogurt. Po prostu jest jogurt, ale nie ma truskawek.
Aha, zwykły jogurt. Nie ma truskawek, bez owoców.
Jest naturalny.
Także w fabryce się pomylili.
I nie ma cukru, jest taki gorzki, że...
Kwaśny jest, no. Także widzicie, nawet się w fabrykach mylą.
Kwaśny szmuś, bo kwaśny.
Fajnie. Jedziemy, rodzinka? Auto zostawione.
Jedziemy. Ruszyliśmy. Mamy 919 km do Włoch. Słuchajcie, ujechaliśmy i włączyła nam się usterka AdBlue. Zasięg spadł z 6000 do 1000 i świeci się dioda. Ale auto na razie jedzie. Zatrzymaliśmy się w miasteczku niemieckim. Nie znam nazwy, ale wyczytałem w internecie, że trzeba jechać samochodem 100 na godzinę na trzecim biegu i wtedy jakby zresetujemy ten AdBlue i wtedy to pomaga. Więc no teraz zostawię tutaj przyczepę i przejadę się na tym trzecim biegu, tak żeby mieć wysokie obroty. A potem gwałtownie przyhamować. I podobno wtedy ten system właśnie się zresetuje i będzie wszystko dobrze. No niestety jest niedziela, więc nawet nie mogę zadzwonić do serwisu. Ale najpierw co zrobię, to doleję AdBlue. Mam tutaj bańkę, więc może po prostu brakuje płynu, dlatego tak się stało. Ale z 6000 zasięgu zrobiło mi się od razu 1000 zasięgu i pisało, że za 1000 km będzie niemożliwe uruchomienie silnika, więc nie wiem, co jest grane. Mam 10 litrów. Zobaczymy, ile wejdzie. O, jest pełny. Dobra, słuchajcie, jednak zbiornik AdBlue jest pełny, bo się przelewa. No i tam poszło na dół. Także AdBlue mam. Wlałem może z pół litra, no to tyle spalił na trasie. No ale na pewno przyczyną nie jest brak płynu. Dobra, przejadę się na tym trzecim biegu i może się zresetuje. Odpalę jeszcze raz stacyjkę. No i mamy usterka AdBlue. Włączenie silnika nie będzie możliwe za 1000 km. Ok, przyczepa odłączona. Powiem Wam w ogóle, że zrobiliśmy 106 km od tego Orlena, gdzie samochód z wypożyczalni zostawiliśmy. Tutaj mam całą instrukcję. Mam jechać 90 na godzinę przy obrotach 150 i przez 5-6 sekund tak jechać. Potem gwałtownie przyspieszyć i potem gwałtownie puścić gaz i podobno to się wszystko tutaj jakoś zresetuje. Także jedziemy. I to trzeba zrobić na prostej, równej drodze, bez górek ani podjazdów. Także zostawiam rodzinkę i jadę. No słuchajcie, nie pomogło, zrobiłem to, ale znalazłem filmik, gdzie pan właśnie to pokazuje.
Przepraszam, P20.
On ma jakiś komputer. Ok, znalazłem inną stronę. Tutaj pan pisze, że trzeba jechać 30 na godzinę na trzecim biegu, przyspieszyć do 100 na godzinę i przez kilometr jechać z tą prędkością i nagle mocno zahamować. Dobra, próbuję. Dobra, jadę 40 na godzinę, ustawiam trzeci bieg i teraz przyspieszam do 100. I jadę przez kilometr. Ojej, ale to jest, kurde, miasto. Dobra, w drugą stronę muszę jechać. Tylko ktoś za mną jedzie i muszę tak przepuszczać te samochody. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Czekajcie, jeszcze 100 metrów. I gwałtownie hamuję.
Dobra, zawracam na tym parkingu, ale najpierw wyłączę silnik i zobaczymy, czy ten błąd zniknął. Dobra, gasimy silnik i włączamy jeszcze raz. Ej, patrzcie, naprawiło się, znowu jest 6000. Ale fajnie, mamy pełny bak, więc pokazuje 6000 i chyba naprawiłem. Także dziękuję tej stronie, podlinkuję Wam w opisie. To jest Forum Passat, coś takiego. Forum Volkswagen Passat.pl. Bardzo dziękuję za radę. Także chyba się naprawiło. No super, ale jestem szczęśliwy. Jeszcze raz zresetuję i powiem Wam, że chyba się naprawiło. Ten błąd zawsze, nawet jak stacyjkę przekręcałem, to się pojawiał, a teraz już się nie pojawia. Jest z powrotem 6000 i problem zniknął. Także super, wracam po rodzinkę i jedziemy dalej. A stanęliśmy w miasteczku Uhyst, czyli jeszcze przed Dreznem. Nawet do Drezna nie dojechaliśmy. Kasi już dzwoniłem, żeby była szczęśliwa. Zobaczcie, trójkąt wystawiłem, żeby się ludzie nie czepiali.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Jak ja mam tutaj zawrócić teraz? Chyba sobie może na Moowerze wycofam. No i się udało, także odpalamy. Dobra godzina poszła przez tą usterkę. I jedziemy dalej. Ale się cieszę, że to się naprawiło. Ujechaliśmy znowu 100 km i to samo się dzieje. Mamy znowu awarię AdBlue. Nie wiem, co robić. Czy wracać do Polski, czy jechać. No dobra, znowu odpinam przyczepę. Za 5 km jest zjazd z autostrady. Tam się przejadę, zrobię znowu reset tego AdBlue. Rodzinka sobie w międzyczasie odpocznie, a ja naprawię ten samochód znowu. Także jadę. No i słuchajcie, naprawiłem. Znowu jest 6500. Także nawet nie musiałem tak gazować jak wtedy i hamować gwałtownie. Wystarczyło, że dałem obroty powyżej 3,5 tysiąca obrotów na minutę i się samo naprawiło. Czyli tak jakbym zamulał po prostu na autostradzie z tą przyczepą, bo jadę sobie tam 80 czy 90 na godzinę i jakby nie wchodzi na obroty, więc może będzie mi się udawało to nawet na autostradzie po prostu naprawiać, tylko będę musiał na manualnej skrzyni dać na trzeci bieg i jechać na przykład 100 na godzinę. Także tutaj sobie zawrócę i wracam do rodzinki. Ok, póki nie mam przyczepy, to sobie zatankuję. W Niemczech diesel kosztuje 2,16 euro, 17. Na autostradzie, bo pewnie gdzieś tam w mieście trochę taniej. Jestem z powrotem, ale zobaczcie, jakie piękne niebo. Podłączam przyczepę i jedziemy dalej.
Słuchajcie, palimy się, wszystko zgasło.
Zabiłaś! Jest coraz goręcej!
Czekaj. No szybko. Kurde, co tu się stało w ogóle?
Wyłączaj wszystko.
Wszystko śmierdzi. Fu, fu, fu.
Ale co się stało?
Nie wiem. No normalnie jechaliśmy sobie 90 na godzinę. Wszystko się czarne zrobiło. Czekajcie, otworzyłem bagażnik.
Tata, jak ktoś wybuchnie nagle?
Nie, nie wybuchnie. O, tutaj śmierdzi. Czekajcie, pójdę po latarkę. Ale smród, ja cię kręcę.
Co się dzieje?
Nie wiem, nie wiem. Wszystko mi znikło z tego. Czekajcie, tu mam latarkę. Co tu się stało? Dymu nie ma. Ale coś tu strzela. Ale jaja. Czekajcie, zobaczę, czy wystaje. Udało mi się na zjeździe w ostatniej chwili tutaj wjechać. Dobra, nie wystaje, ale masakra. Co tu jest grane? Jest 22 bodajże. Dobra, słuchajcie, położę trójkąt, żeby nikt tutaj nie wjechał. Ojejka, co za pech. Co jest grane z tym samochodem? W ogóle teraz to światła zgasły. Światła zgasły od przyczepy, a samochód się świeci. Jak to się stało w ogóle? Tu co jest? Patrzcie, wyciągnąłem kluczyki, a nadal choinka. Ale jaja. Odłączę przyczepę. Kurczę. Co tu się stało? Nie, przetwornica na pewno nie. Wszystko się świeci, a kluczyki mam wyjęte. Zgasimy światła. Na zero daję, a światła nadal się świecą. Czyli tak jakby elektronika poszła. Światła się świecą bez kluczyków. O, teraz zgasło wszystko. Patrzcie, coś szaleje. Nie rozpoznano żadnego kluczyka. Instrukcja obsługi. Czekajcie, odpalę go. I teraz zgaszę. W ogóle nie działają liczniki. Teraz zgasiłem. Czekajcie, awaryjne. Dobra, teraz wszystko zgasło. O, znowu się świeci. Zobaczcie, wyjąłem kluczyki. Tu mam kluczyki. A tu znowu się coś pojawiło. Nie rozpoznano kluczyka. Ja nie mam <laughs> kluczyka włożonego. Ale smród. Ciekawe, skąd ten zapach? Śmierdzi spalonymi kablami. Drzwi działają elektryczne. Odłączyłem przyczepę. Słuchajcie, muszę ściągnąć klemę, żeby się zaraz auto nie spaliło. Bo jak widzicie, wszystko jest pod prądem. A! Kurde, jest przebicie na maskę. Zdejmę, żeby auto się nie spaliło. Dobra. Zdjąłem prąd. Dobra, słuchajcie, ale jazda. Odłączyłem prąd. Tutaj znalazłem takie światełka rowerowe. Nie wiem, może mi się jeszcze uda ten samochód odpalić i wyjadę nim. Przyczepą dojadę do tej ciężarówki, a samochodem cofnę tutaj, żeby nas zastawiał, żeby nikt na nas nie najechał na zjeździe. Wszystko się spaliło, ale jaja.
Tylko TomTom się świeci, bo jest na akumulatorze moim, na PLB40 podłączone. Ale tu śmierdzi. Co tu poszło? Z kratek leci smród, ale jedzie. Śmierdzi spalonym. Muszę odjechać samochodem, więc podpinam ten plus. Tylko wiecie co? Ta iskra była od tego, że dotknąłem tymi kombinerkami karoserii i połączyłem plus z minusem, to znaczy masę. Odpalę samochód i postaram się odjechać. Patrzę, świecą światła, a kluczyki mam w kieszeni. Ale szyby nie działają. Aha, muszę kluczyki włożyć. Dobra, czekaj. Wycieraczki działają. Szyby. Wiesz co, żeby mnie potem zasunął. Nie działają drzwi. Dobra, to z otwartymi będę jechał. Odpal go. Działa, ale jest ciemno. Włączymy światła. O, coś zapaliło się. Dobra, wiesz co? Odjadę. Samochód jedzie. Żeby mi się udało odjechać gdzieś na pobocze. To będzie dobrze. Tutaj. Dobra, zgaszę go i teraz idę zająć się przyczepą. Usterka, hamulce, serwis. To samo. Patrzcie, dym tutaj idzie. Muszę szybko odłączyć. Dobra. Wszystko zgasło. Dobra, teraz przyczepą się zajmę. Dojadę nią do tej ciężarówki. Tu idzie, idzie. Kurczę, najgorzej, że jest ciemno i nic nie widać. Już jesteśmy blisko. Dobra. Idziemy spać. Muszę tylko samochodem wjechać za przyczepę. Światełka świecą. No i tutaj sobie z tyłu zaparkuję samochód i zastawię przyczepę. Także będziemy mogli bezpiecznie spać. A ten trójkąt też przestawię. Problem jest taki, że teraz jeszcze nie możemy samochodu zamknąć, bo nie działa pilot. A będzie otwarte przez noc i tamte drzwi nam się nie zamykają. Coś jest, że nie chcą się domknąć i jest szpara. Jakby padało, to nam może zalać. Tylko klucze od domu weźmiemy. Dobra, no musimy je jakoś zamknąć. Słuchajcie, tam policja <laughs> jest. Przyjechali przed chwilą do nas. Zapytali, co jest grane. Mówimy, że się popsuło i będziemy spać tutaj. Oni mówili, dobra, no to prześpijcie się. A Kasia zamknęła tą szparę, także jest dobrze, drzwi się zamknęły. Ja tutaj zamknę i może ręcznie uda nam się to wszystko. Dobra, tu jest zamknięte. Dobra, słuchajcie, wyjmuję. Okej. I teraz zobaczymy, czy zamknę. A, działa. Super, dobra, zamknęliśmy. Te światełka rowerowe niech zostaną. Tu jeszcze ten trójkąt położę. Ach, gdzie go dać? Może tu, trochę dalej. Coś takiego. Dobra, jest, idziemy. Do jutra. No i zaczynamy nowy dzień, jest 8 rano. Za chwilę będę dzwonił do warsztatu. Pokażę wam, jak stoimy. W ostatniej chwili zjechałem, słuchajcie, to mi się tutaj stało, wszystko mi zgasło. Te wskazówki na zero poszły i w ostatniej chwili skręciłem w ten zjazd i tutaj udało mi się zaparkować. Samochód odpiąłem, jest tutaj, czeka na lawetę. No i co, pokażę wam, gdzie dokładnie jesteśmy. Jesteśmy już w Niemczech, tak jak wiecie. Przejechaliśmy przez Drezno.
Przejechaliśmy przez Chemnitz, jesteśmy za Zwickau na zjeździe do Treuen. Zjazd Treuen numer 8 na autostradzie 72. Także tu jesteśmy. Do domu mamy jakieś 450 km. Ale nie chcemy się wracać, więc będziemy musieli coś wymyślić. Ja teraz podzwonię i zaraz do Was wracam. Dobrze, moi drodzy, wszystko wiem, zadzwoniłem. I tak, samochód trafia z powrotem do Bolesławca, do serwisu Boscha i będą panowie szukać przyczyny, dlaczego tak się stało. Także jedna sprawa załatwiona, że wiem, gdzie holować samochód. Zadzwoniłem na assistance, również przyjadą. Drugie holowanie też jest w pakiecie, w tej umowie ubezpieczenia, więc za darmo nas holują z powrotem do Bolesławca. Tam mamy 294 km, a holowanie za granicą mamy do 400 km, więc zmieściliśmy się w tym limicie. No i Kasia zadzwoniła na kemping. Kemping jest 11 km stąd, nad takim fajnym jeziorkiem, więc przyczepę tutaj zostawimy w Niemczech. Kasia z dziećmi będą sobie tutaj mieszkać, a ja właśnie zajmę się samochodem. No i może potem wrócę do nich, nie wiem, Vectrą, może podskoczę szybko do domu po Vectrę i tutaj przyjadę na ten tydzień. No wszystko zależy, jak długo potrwa naprawa. Ale wszystko wiemy, teraz czekamy na lawetę, która przyjedzie z Polski. Pan od lawety będzie dzwonił. No i mamy czekać, po prostu to wszystko teraz będzie trwało, bo jednak ta laweta, tak jak mówię, z Polski przyjedzie, więc 3 godziny na pewno drogi jest, jak nie więcej. I co, czekamy. Auto popsute, ale przynajmniej mamy przyczepę i mamy gdzie mieszkać. Dobra, siedzimy w samochodzie z Kasią i z Anią i się przepakowujemy, ponieważ już nie będziemy mieli tak blisko samochodu i w ogóle nie będziemy mieli samochodu zastępczego. O, jakaś laweta przyjechała.
O, jak szybko.
Nie, to nie nasza. Dobra, zagadałem tam z panami, przyjechali po sprzęt, bo tutaj jest właśnie taki sprzęt autostradowy, jakieś lampy, ale powiedzieli, że wszystko dobrze, także nie muszę przejeżdżać ani przyczepą, ani samochodem. Okej, panowie odjechali. Jak ruszył, to z dachu spłynęła cała kałuża. O, właśnie tam widać było, jak leci. Nieźle. Ale słuchajcie, ja teraz muszę podpory rozstawić, ale powiem wam, że wczoraj tutaj zamontowałem właśnie takie gumki rowerowe, żeby to wszystko się trzymało, więc muszę to zdjąć teraz. Okej, i teraz rozstawiam. Słuchajcie, znalazłem to nagranie na kamerze samochodowej. Włączę wam, zobaczcie. Tutaj na etapie tego zjazdu jeszcze jadę prosto i w połowie zjazdu zaczęło mi wszystko szaleć. Tu zaczęło, jakiś dym poszedł, zaczęło śmierdzieć i tam wszyscy krzyczą palimy się, palimy się. I tutaj nagle w ostatniej chwili zauważyłem ten Ausfahrt, czyli ten zjazd i wjechałem na ten parking. Także tak to było. Bardzo się cieszymy, że ten zjazd był i to się stało właśnie, no, że to się stało właśnie na poziomie tego zjazdu.
Ale mamy szczęście, że tak blisko był, nie?
I tutaj już stoimy na awaryjnych, gasimy silnik i odpinamy akumulator. Także no tak to było. Niestety dźwięk się nie nagrał, bo mamy wyłączony, ale chociaż obraz jest. Dobra, jest godzina 11:11 i dzwonił pan od lawety i wyjeżdżają z Lubina. Mają 349 km, no i będą za 3,5 godziny, ale to osobówka. Tu liczę 5 godzin, bo będą jechać, pan mówił 88 na godzinę. Więc myślę, że za 5 godzin będą, czyli tak na 16. Także czekamy. No i oczywiście powiedziałem, że ostatnio te dwie lawety się spaliły. No i wymyśliliśmy, że po prostu odłączymy akumulatory od przyczepy. Tutaj te śruby odkręcę, tu mam dwa akumulatory, odłączę plus albo minus i po prostu podłączymy przyczepę do lawety, żeby były tylko światła. Także myślę, że już tutaj się nic nie spali w tej lawecie, która jedzie i będzie wszystko dobrze. Dostaliśmy właśnie telefon, że wszystko się opóźni o 2 godziny. Panowie przyjadą o 17, ponieważ mają korki po drodze. No i jeszcze muszą zrobić pauzę na tachografię 45 minut, więc no czekamy. Poprzenosiliśmy najważniejsze rzeczy z samochodu. Ja się spakowałem na podróż. Dzisiaj będę spał w samochodzie, tak jak ostatnio. No i tak, czeka nas jeszcze powrót do Polski. 3 albo 4 godziny. A Kasia odpala. Co tam odpalasz, Kasia? Zapiekanki. Ania robi zapiekanki. Słuchajcie, policja przyjechała, tam kogoś zgarnęli, ale nie wiem, czy do nas przyjdą, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Kasia mi zrobiła zapiekanki, także jemy. Nadinka się uczy religii. Ciężka jest, nie? Najtrudniejszy przedmiot w szkole.
Mama, patrz,
Jest za 10 17. Panowie muszą jeszcze pół godzinki zrobić pauzę. I jeszcze mają 40 km, czyli będą tak naprawdę na 18. Czyli od 9 rano do 18, no będziemy czekać tak te 9 godzin na pomoc. No i tak czekamy. Dziewczynki jakieś kwiatki zrywają. Dzieci sobie zabawę znalazły. Ania, bo urwiesz mi to, nie rób tak. Halo, ich hajse.
Nie, nie nagrywaj,
<laughs> Dzieci.
Nie, Szymon, nie! Ich heiße!
Zabawa w ich hajse. Dzieci latają dookoła przyczepy i krzyczą ich hajse, ich hajse, ich hajse. A ja się próbuję drzemnąć.
Szybko idź hajsę, tu idą. Pomóż mi.
Ich hajse.
A, ich heiße! Ich heiße! Bon voyage!
Teraz Szymek jest ich hajse. Teraz ty jesteś ich hajse.
Hej! Dajcie mnie tutaj!
Słuchajcie, laweta przyjechała. Są panowie. Idziemy się przywitać. Są dwie lawety, jedna na drugiej. Jak widzicie, przyjechały dwie lawety. Jedna pociągnie przyczepę, a na drugą wjadę samochodem. Czy tam pan wiedzie? Jeszcze zobaczymy. Teraz muszą zjechać. Nadia, odejdź! Laweta już stoi. Dobra, wjeżdżamy. Na neutralnym biegu.
Ok, samochód już jest, jak widzicie. Teraz zajmiemy się przyczepą. Zobaczcie, tutaj podłoga się zapadła, tak fajnie. Jest bezpieczniej. Dobrze, teraz, żeby nie spalić panu lawety, muszę odłączyć akumulatory. Mam nadzieję, że nic się nie stanie. Tutaj ten plus i ten plus. Tak jest, można podpinać. Dobra, jesteśmy na kempingu. Ustawiamy. Ok, podpinam Kasi prąd. Jeszcze mi się wysypało wszystko z tego stresu. Ok.
Przyczepa ustawiona na kempingu, a Kamil pojechał do mechanika do Bolesławca. A tutaj mamy takie obszerne miejsce. Akurat zachodzi słońce, można pograć w siatkówkę, w piłkę nożną. Tutaj posiedzieć, chyba nawet ognisko zrobić.
No jest godzina 20:14, jedziemy do Polski. Pan sobie poszedł kupić wodę, a ja wezmę bluzę i jedziemy dalej do Bolesławca. I dojechaliśmy do Bolesławca, jesteśmy pod bramą serwisu Bosch i teraz będziemy zrzucać samochód. Jest 23. No i dobrze, spisaliśmy protokół, pożegnałem się z panem, także samochód stoi pod serwisem, ja idę spać, jeszcze rower wziąłem, bo nie wiedziałem, czy się nie przyda czasem, jak będę gdzieś jechał, ale mam jeszcze materac, także dzisiaj śpię na podłodze tutaj w busie. Także z wami się żegnam, trzymajcie się, do następnego vloga, jestem padnięty. Na razie. Poczekajcie jeszcze chwilkę, bo muszę dograć jedno ujęcie, jest nowy dzień i są nowe szczegóły, pojawiły się nowe informacje, które chciałem wam teraz przekazać. Ta awaria, która nam się wczoraj wydarzyła, nie ma nic wspólnego z poprzednią awarią, która była tydzień temu, czyli z tymi turbinami i zapchanym DPF-em. Po wstępnej diagnozie okazało się, że Bezpiecznik był włożony za mocny w miejsce słabszego, czyli w miejscu bezpiecznika 7,5 A był włożony bezpiecznik 25 A i on po prostu nie wybił i popaliło kable pod deską rozdzielczą. I z tego właśnie wynikła cała ta usterka. I ten cały błąd AdBlue i jeszcze taki jeden błąd się pojawiał, usterka systemu start-stop, tego już nie widzieliście na filmie, ale on się też pojawiał. Prawdopodobnie wynikał z tego, że te kable już były popalone i te usterki zaczęły się pojawiać na wyświetlaczu. Dlatego chciałem Was poinformować, bo prawdopodobnie jakaś część widzów może pomyśleć, że ta cała awaria elektroniki ma związek z tymi turbinami i ktoś może właśnie, nie wiem, połączyć te dwie naprawy, ale tak naprawdę ta awaria jest inną awarią. Tak jak mówię, był za mocny bezpiecznik włożony w miejsce 7,5, tam był 25 i to wszystko się spaliło. Zastanawia nas również z panami mechanikami, bo nie ukrywam, że oni odkryli nasz kanał i też oglądali ten film o lawetach i zastanawialiśmy się, dlaczego te dwie lawety zostały spalone. I są jakby dwie przyczyny. Albo ten bezpiecznik jest za mocny, znaczy był za mocny włożony, ten 25 A, albo coś jest z przyczepą, że ona nie tylko spaliła te dwie lawety, ale również nasz samochód. Także tutaj jeszcze szukamy przyczyny, ale właśnie dogrywam to ujęcie, żebyście nie pomyśleli, że ta awaria jest związana z tymi turbinami. Turbiny, jak widzieliście, działają, samochód jeździ, wszystko jest dobrze zrobione, a ta elektronika po prostu poszła z innej przyczyny. I również Wam powiem, że to już się działo wcześniej, przed turbinami, bo pierwszy zapach spalonego plastiku, czyli tej izolacji, tych kabli, poczułem już pod domem, kiedy byliśmy spakowani i za 5 minut mieliśmy odjeżdżać i ruszać w podróż. Kasia doszła do samochodu i ja mówię: Kasia, czujesz ten zapach taki spalonego plastiku? I to dosłownie ja czułem 2 sekundy. No i tak zaczęliśmy szukać, wąchać, ale jakoś zniknął ten zapach. No i pomyśleliśmy z Kasią, że może z dworu, bo jak wiecie, mieszkamy na wsi, a nie ukrywam, że u nas na wsi czasami ktoś wrzuci jakiś plastik do pieca i czuć na osiedlu. Także pomyśleliśmy, że może z dworu ten zapach. No i ruszyliśmy w tą podróż, ale prawdopodobnie już ta instalacja zaczęła się palić pod domem i pomalutku się topiła, topiła i w Niemczech nam się to wszystko zwarło i wszystko wysiadło. Także myślę, że ta awaria już się długo wcześniej zaczynała i nie wiadomo z jakiego powodu. To znaczy wiadomo, bo ten bezpiecznik 25 A był włożony w miejsce 7,5, ale to nie wiadomo, kto tak zrobił. Samochód był w różnych serwisach, nie wiadomo, czy to było od początku, czy od innego momentu, także tutaj bardzo trudno się dowiedzieć, jak to się stało i dlaczego tak się stało. Ale chciałem Wam właśnie o tym wszystkim powiedzieć tutaj na zakończenie tego vloga. Także trzymajcie się. W następnym filmie zobaczycie, jak ten samochód został rozebrany i tam panowie pokażą całą tą spaloną instalację. A tymczasem trzymajcie się. Cześć.